Ryszard Kotys. Polski aktor filmowy, telewizyjny i teatralny. Odtwórca roli Mariana Paździocha, zmarł w wieku 88 lat. Zagrał w 550 odcinkach serialu Świat według kiepskich. Aktor był dwukrotnie żonaty. Na początku 2017 roku trafił do szpitala z powodu zapalenia płuc i obecności płynu w jamie opłucnej. Pod koniec życia zmagał się z demencją oraz problemami z poruszaniem się. W styczniu 2021 roku wykryto u niego infekcję. Zmarł po kilku dniach pobytu w szpitalu. Został pochowany na cmentarzu w Lusowie. Marzena Kipiel-Sztuka. Serialowa Halinka Kiepska. Zmarła 9 czerwca w wieku 58 lat. Aktorka od wielu lat zmagała się z chorobą. W 1999 roku zyskała ogólnopolską popularność dzięki roli w serialu Świat według kiepskich. W 2007 roku wzięła udział w pierwszej edycji programu Jak oni śpiewają emitowanego w telewizji Polsat. Jej pierwszym mężem był reżyser i producent filmowy Konrad Sztuka, z którym rozwiodła się po 10 latach małżeństwa. Następnie związała się z operatorem filmowym Mariuszem Piesiewiczem, który w 2005 roku zmarł z powodu wylewu. 2 lata później poślubiła Przemysława Buksakowskiego, który zmarł w 2009 roku. Była bezdzietna. Chorowała na przewlekłą chorobę płuc i depresję. Zmagała się również z chorobą alkoholową i to prawdopodobnie ona była przyczyną jej przedwczesnej śmierci. Dariusz Gnatowski. Polski aktor filmowy i teatralny. W 1999 roku zyskał ogólnopolską popularność, wcielając się w rolę Arnolda Boczka w serialu Świat według kiepskich. Zagrał w 542 odcinkach. Od wczesnych lat życia zmagał się z otyłością. W 2009 roku zdiagnozowano u niego retinopatię oraz stopę cukrzycową będące skutkiem nieleczonej przez wiele lat cukrzycy typu drugiego. 20 października 2020 roku trafił do szpitala w Krakowie z powodu zapalenia płuc, po czym doszło do ostrej niewydolności oddechowej, w wyniku czego zmarł jeszcze tego samego dnia. Urna z prochami aktora została pochowana na cmentarzu podgórskim w Krakowie. Miał 59 lat. Krystyna Feldman. Polska aktorka, której największą rozpoznawalność przyniósł serial Świat według kiepskich. Wcielała się tam w rolę Rozalii Kiepskiej, serialowej babci. Zagrała w 69 odcinkach. Dwukrotna laureatka Orła za drugoplanową rolę w filmie To ja złodziej i pierwszoplanową w filmie Mój Nikifor. Zmarła 24 stycznia 2007 roku w swoim mieszkaniu w Poznaniu. Miała 91 lat. Aktorce poświęcono mural autorstwa Wojciecha Ismonta. Pochowano ją 29 stycznia w Alei Zasłużonych na cmentarzu komunalnym Miłostowo. Zgodnie z życzeniem aktorki złożono ją do grobu w kostiumie z ostatniego spektaklu.
Bohdan Smoleń. Aktor, piosenkarz, satyryk, artysta kabaretowy i działacz społeczny. W serialu Świat według kiepskich wcielał się w rolę listonosza Edzia, gdzie zagrał w 127 odcinkach. Od 2007 roku zaczął chorować. Przeszedł między innymi zapalenie płuc, lewostronny wylew, zawał serca. Wszczepiono mu rozrusznik serca, lecz w kolejnych latach jego stan stopniowo się pogarszał. W 2015 roku doznał kolejnego wylewu, został sparaliżowany i praktycznie stracił mowę. Pomimo pogarszającego się stanu zdrowia, nie udało mu się zerwać z nałogiem nikotynowym. Zmarł 15 grudnia 2016 roku w poznańskim szpitalu, w którym przebywał na skutek poważnej infekcji. Artysta od wielu lat miał problemy z oddychaniem spowodowane chorobą płuc, które infekcja nasiliła, dodatkowo przebyte choroby doprowadziły do osłabienia jego organizmu. Został pochowany na cmentarzu w podpoznańskim Przeźmierowie. Miał 69 lat. Zofia Czerwińska. Polska aktorka teatralna, filmowa i telewizyjna, zdobyła popularność między innymi rolą Zofii Nowosielskiej w serialu telewizyjnym Czterdziestolatek i Pani Malinowskiej z serialu Świat według kiepskich. Zmarła po operacji kręgosłupa nad ranem 13 marca 2019 roku, miesiąc po zakończeniu pracy na planie serialu Świat według kiepskich. 20 marca została pochowana na cmentarzu komunalnym północnym w Warszawie. Aktorka odeszła w wieku 85 lat. Jerzy Cnota. Polski aktor teatralny i filmowy oraz satyryk. W 2009 roku otrzymał nagrodę prezydenta miasta Chorzowa w dziedzinie kultury. Od 2011 do 2016 roku grał emeryta Tadeusza Kopcińskiego w serialu Świat według kiepskich. Zmarł 10 listopada 2016 roku w Katowicach po długotrwałej chorobie. Dwukrotnie przeszedł operację wszczepienia endoprotezy biodra, ponadto miał chorą trzustkę. Został pochowany na chorzowskim cmentarzu Najświętszej Marii Panny w Chorzowie Batorym przy ulicy Granicznej. Miał 74 lata.